Cześć wszystkim, Locksmith Amator ze strony kanału Bez Klucza. I dzisiaj mam dla Was materiał, słuchajcie, z testu Mastera jedenaście czterdzieści pięć. On już był na kanale, on już jest wybebeszony, ale to nie szkodzi, mm, nie szkodzi, żeby był ponownie dawcą materiału. Słuchajcie, plan jest taki, że sprawdzimy sobie wytrzymałość tej kłódki na cięcia. Yy, wykonam cztery cięcia. Yy, słuchajcie, dwa obudowy i dwa kabłąka. Kabłąk jest tutaj utwardzany, podobno bardzo mocny. Yy, I cięcia będę wykonywał, słuchajcie, dwa małym diaksem i dwa normalnie kątówą, yy, zwykłą taką, tak? I do tego zmierzę sobie czas, ile nam to wszystko zajęło i zobaczymy, co ta mm, kłódka jest, słuchajcie, warta. Dobra, pakuję ją w imadło i pierwsze cięcie wykonam obudowę yy, małym diaksem. Ha! Nie włączyłem stopera. Dobra. Okej, słuchajcie, yy, dobrałem się do pinów. Można powiedzieć, że dobrałem. Zobaczcie. dziesięć minut, mm, kurczę, piłowania, mm, żeby w ogóle, słuchajcie, widzicie, żeby wyciąć kawałek mm, ten, który jest do pinów. No, sprzęt do dupy, no, zacinał się non stop, lekko gdzieś tam złapało, już się zaraz włączał. Dobra, yy, wiecie co, damy mu odpocząć. Yy, zobaczymy sobie teraz, yy, zobaczymy sobie teraz z drugiej strony, jak sobie z tym poradzi yy, duża yy, kątówka. No, jak ktoś teraz, czekaj, muszę to jakoś ustawić teraz. O, dobra, niech będzie tak. Okej. To co? Rżniemy. Źle sobie dokręciłem. I znowu nie włączyłem stopera. Dobra, damy mu te dziesięć sekund, które żeśmy pracowali. I zaczniemy jeszcze raz.
Dobra, czas start, czas stop, znaczy się. Kurde, na kamerę sobie mm, nasyfiłem, no nieważne. Yy, cięcie dużą mm, kątówką, żeby dobrać się do pinów, żeby to wszystko się wysypało. Słuchajcie, około mm, czterdzieści sekund. Dobra, yy, przekręcę sobie to wszystko i zobaczymy, jak będzie się ciął kabłąk. Dobra, to zaczniemy od małego diaksa. Tym razem mm, sprawdźmy, znaczy włączmy sobie stoper, żeby nie było. Czy to w ogóle ma sens, bo jak nie będzie miało sensu cięcie tym, to przestanę. Ok. Stop. Słuchajcie, równiutkie dwie minuty. Kabłąk jest odcięty, nie będę brał, mm, słuchajcie, w rękę, no bo jest y, gorące. Teraz zobaczymy sobie dużą bożką, no ale to już tylko formalność, nie? Kurde. Teraz gorące. trzydzieści siedem sekund, słuchajcie, mm, z drobnymi problemami w imadełku. Także co, no? Jeżeli miałbym taką kłódkę oczywiście ciąć, oczywiście, że wybiorę kabłąk, nie będę ciął obudowy i nie będę używał takiego gówna małego, tylko wezmę kątówkę, tak? A i tak w dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę, że wszystkie te elektronarzędzia są, słuchajcie, na, na baterię, to trudno, no. Nie ma chyba takiej kłódki, która by się w jakiś większy sposób, yy, słuchajcie, oparła. Dobra, nie ma co przedłużać. Kłódka pocięta, sprawdzone. Yy, Mam nadzieję, że komuś się to w ogóle przyda. Yy, Jak nie, to trudno. Yy, Jak macie ochotę, zostawcie jakąś łapkę, yy, jakiś komentarz. Jeżeli chcecie może jakiś test zobaczyć albo coś, żebym dla Was zrobił, dajcie też znać. Nowych zachęcam do subskrypcji, bo widzicie, nie tylko kupujemy nowe części, ale też testujemy. Dzięki bardzo za oglądanie. Do następnego materiału. Cześć!